Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei. Zaczynając od tego, że krok po kroku Rosja ponoć chce przejąć Białoruś. Tak wynika z dokumentu, który wyciekł z administracji Putina, który opisują obecnie niemieckie media. 17-stronicowy dokument opisuje, jak Rosja chce przejąć de facto totalną kontrolę nad Białorusią do roku 2030. Dokument ten został stworzony latem 2021 roku na Kremlu i mowa w nim jest o trzech etapach określanych datami 2022, 25 i 30. Obywatele Białorusi mają stać się obywatelami Rosji poprzez przejęcie kontroli nad mediami, kulturą i językiem. Prorosyjskie grupy mają przeniknąć polityczne i wojskowe elity. Cel to wycięcie zachodnich wpływów i stworzenie Unii państw, które byłyby wspólnym frontem przeciwko NATO. Z dokumentu wynika, że podobne plany Putin ma wobec Estonii, Łotwy, Litwy, Mołdawii i Ukrainy. Jeśli zrealizowałby swój plan, Rosja stałaby się bezpośrednim sąsiadem krajów NATO i Unii Europejskiej. O realności tych planów może również świadczyć niedawna wizyta Łukaszenki w Rosji. Spotkanie przywódców obu krajów zaczęło się od żartu Łukaszenki z podtekstem, że nie przyjechał on do Rosji z własnej woli. Kiedy Putin podziękował mu za przybycie, ten odpowiedział, jakby mógł się nie zgodzić. I nie wiem, czy pamiętacie taki odcinek na Wojnie Idei jakiś czas temu o teorii głupoty, gdzie był właśnie podany przykład z Putinem i Łukaszenką, tak? O tym, że możesz być sobie inteligentnym strategiem, ale co z tego, jeżeli później twój przydupas omawia plany inwazji w programie w telewizji na żywo. I być może tutaj było coś podobnego, po prostu się wydarzyło. Natomiast same te doniesienia są naprawdę ciekawe i po pierwsze maluje to obraz zrobienia tego wszystkiego być może jednak z trochę dłuższym okienku czasowym, niż niektórzy czasem się obawiali, ponieważ takie spekulacje co jakiś czas się pojawiają. Natomiast też zaznaczmy, co jest bardzo ciekawe, że to jest dokument z 2021 roku, tak? To znaczy, no, od tamtego czasu zasadniczo wszystko się zmieniło, choćby wobec Ukrainy, która też jest tam wymieniana. Ale warto mieć na uwadze, że właśnie na przykład wobec Białorusi te plany wcale nie muszą się zmieniać, tak? To, że no wiadomo, że wobec niektórych krajów tego wszystkiego nie da się zastosować, może wobec Białorusi nadal się da, no bo jeżeli coś się zmieniło przez ten czas w relacjach białorusko-rosyjskich, no to tylko się zacieśniły. Ta więź z Rosją się zacieśniła, prawda? Także czas pokaże, w którą stronę wszystko to pójdzie, a jednocześnie około rocznicy wybuchu wojny, która była w zeszłym tygodniu, Joe Biden, prezydent USA, zawitał do Kijowa, a potem do Warszawy, gdzie mówił między innymi o tym, że niech każdy członek NATO wie i niech Rosja wie, że atak na jakikolwiek kraj NATO jest atakiem na wszystkich. To jest nasza święta księga. Oraz że Polska przyjęła więcej uchodźców niż jakikolwiek inny naród oraz, co ciekawe, że Putin zamiast finlandyzacji NATO doczekał się natoizacji Finlandii <clears throat> i Szwecji. W tym samym czasie z drugiej strony w Moskwie orędzie wygłaszał Putin, mówiąc między innymi, że Rosja chciała jedynie pomóc rosyjskim mieszkańcom Donbasu, robiliśmy co się da, żeby uniknąć cięższego konfliktu.
To Zachód chce wojny i pompuje kasę na wojnę i w Ukrainę. Co zauważmy, jest nieco zmianą retoryki, prawda, ze strony Putina, ponieważ no, w odpowiedzi na to, że no, jak wygląda na to, społeczeństwo rosyjskie robi się trochę zmęczone tą wojną, która miała być szybciutka i w ogóle miała nie być wojną, tylko operacją specjalną i retoryka jest obecnie taka, że nie, no tak właściwie to myśmy się wcale nie chcieli bić, prawda, tylko teraz musimy już, bo nas zmuszają, prawda. A kolejno, jak ujmuje to Putin, prawem Rosji jest być silną. I to jest bardzo ciekawe, bo jeżeli pamiętacie nasze stare odcinki na Wojnie Idei analizujące ideologiczne podwaliny obecnej polityki Rosji, to te słowa właśnie są chyba ich najlepszą esencją, tak? To znaczy bycie na szczycie nam się po prostu należy. To jest coś, co warto rozumieć, żeby lepiej poznać, jak myśli tam ta klasa polityczna i również ludzie w dużej części. Odsyłam do tych starszych odcinków. I ja tutaj nie będziemy już tutaj wchodzić, że tak powiem, w zbyt niskopoziomowe detale, ale w tematach obu tych przemówień jest dużo ciekawych rzeczy i jeżeli ktoś jest zainteresowany, to są one szczegółowo rozpisane. Wizyta Bidena, najważniejsze punkty z jego przemówienia w Warszawie oraz to, co Putin jeszcze mówił w punktach rozpisane w swoim przemówieniu. Znajdziecie to wszystko w bonusowej części prasówki dla patronów. Link do niej jak zawsze jest przypięty poniżej, a my już przechodzimy do kolejnych tematów. Okazuje się, że jak twierdzi niemiecki magazyn Focus, urzędniczka jednego z urzędów skarbowych w Meklemburgii-Pomorzu Przednim miała spalić w kominku swojego przyjaciela dokumenty podatkowe Fundacji Klimatycznej powołanej przy udziale rządu tego landu, która miała chronić przed sankcjami gazociąg Nord Stream 2. Focus powołuje się na ustalenia prokuratury w Stralsundzie, która poszukiwała dokumentów finansowych fundacji po doniesieniach mediów o nieprawidłowościach przy jej powstawaniu. W trakcie dochodzenia wykazano brak dwóch zeznań podatkowych fundacji, które zostały uznane za zaginione. Teraz wiadomo, że co najmniej jedno z nich zostało spalone. Media przypuszczały, że dokumenty te mogą wykazać nieprawidłowości w rozliczaniu darowizn przekazanych fundacji przez stronę rosyjską. W styczniu zeszłego roku, nie, w styczniu 2 lata temu, 2021, rząd Meklemburgii-Pomorza Przedniego, jednego z krajów związkowych RFN, poinformował, że założy specjalną fundację, która ma chronić gazociąg Nord Stream 2 przed sankcjami ze strony USA. Podmiot miał być wsparty milionami euro przez Rosjan. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to nie jest pierwszy taki przypadek. W zeszłym roku właśnie też zaginęły inne dokumenty, które podejrzewano, że wskażą, iż powiązania Rosji z inną organizacją rzekomo proekologiczną nadzorującą Nord Stream 2, także co za przypadek, tak? I <laughs> ja jestem ciekaw, czy po serii takich przypadków rzeczywiście ktoś po stronie niemieckiej postanowi jednak dokopać się do tego głębiej i pociągnąć kogoś do odpowiedzialności, czy może jednak, i nie wiem, tak się troszeczkę być może obawiam, że tak właśnie będzie, że pozostawione zostanie to, a pozostawione to zostanie w stanie, żeby grzecznie nie drążyć tych tematów. No, dokumenty zaginęły, to zaginęły, spłonęły, no to spłonęły, na kij drążyć temat. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. <clears throat> Kolejno, organizacja Mermaids, działająca w Wielkiej Brytanii, dowodzona przez Susie Green, kobietę, która chwaliła się zmianą płci swojemu 12-letniemu synowi i zrobiła to poza granicami Zjednoczonego Królestwa, bo prawo brytyjskie nie pozwala na tak wczesne tranzycje płci u dzieci, jest obecnie poddana dochodzeniu i oskarżana o liczne nadużycia. Pierwszy zarzut wobec Mermaids tej organizacji dotyczy nielegalnego przekazywania nastoletnim dziewczynom binderów, czyli pasów spłaszczających piersi w celu upodobnienia klatki piersiowej do męskiej. Robiono to bez wiedzy i zgody rodziców dziewczynek, jak informuje The Guardian. Z kolei The Times przeprowadził śledztwo, w wyniku którego dziennikarze śledczy dowiedzieli się, że organizacja Mermaids ma silne powiązania z pedofilskimi działaczami lobbującymi na rzecz normalizacji pedofilii i zalegalizowania jej. Kolejny zarzut organizacja otrzymała na własne życzenie. Otóż gdy inna organizacja o nazwie LGB Alliance, która stowarzysza gejów, lesbijki i osoby biseksualne, badania i obserwacje pokazują, że osoby zmieniające płeć to bardzo często geje, lesbijki i lesbijki nie akceptujące swojej orientacji homoseksualnej, a LGB Alliance zamiast nakłaniać ich do tranzycji, chce im pomagać w samoakceptacji. Otrzymała zgodę na bycie organizacją pożytku publicznego. Gdy to się stało, to organizacja Mermaids złożyła skargę na nich, na tę decyzję i w efekcie również Mermaids zostało prześwietlone i okazało, że wykazuje szereg kolejnych nieprawidłowości. Natomiast szefowa Mermaids Susie Green, wspomniana w związku z tym skandalem, odeszła ze stanowiska, a co ciekawe, na stronach i profilach TED wymownie usunięto jej wystąpienia, które są na ich stronach teraz niedostępne, ale oczywiście w internecie nic nie ginie, ich kopie są nadal widoczne w sieci. I teraz dwie ważne sprawy. Po pierwsze, u nas ten temat opisuje portal, jak tutaj widzieliście, to tylko teoria, który często wytyka i opisuje tego typu problemy, ale jak widzicie, temat ten jest podjęty również przez platformy takie jak The Guardian, takie jak brytyjski The Times i to jest istotne, ponieważ obecnie modną kontrą na tego typu doniesienia jest zbywanie i bagatelizowanie tej krzywdy dzieci, że to są jakieś pojedyncze przypadki, które po prostu wyciągane są na wierzch przez złośliwych, strasznych nienawistników, którzy chcą zaszkodzić do budowie nowego, wspaniałego świata. Ale nie, to jest normalny, poważny temat medialny poruszany w ważnych zachodnich podmiotach publicystycznych. Nie dajcie się zastraszyć, że to niedobre o tym mówić, że krzywda tych dzieci jest nieważna i że nikt wcale o tym nie wspomina poza jakimiś strasznymi ludźmi. Nie, nic takiego nie jest. A druga sprawa jest taka, że jak widzimy, jeszcze niedawno tego typu osoby jak pani Susie Green były aktywnie celebrowane w prestiżowych środowiskach takich jak TED, które dawały im platformę, gdzie mogły promować swoją działalność, która w tym momencie jest pod bardzo silną krytyką z bardzo dobrych powodów. I jeszcze niedawno, jak ktoś śmiał zwracać uwagę, że coś może być nie tak z ich promowaną wizją świata, to był zastraszany, wyzywany od faszystów. A teraz po cichutku kasuje się te jej wystąpienia.
Kolejno, kanadyjskie służby sprawdzą, czy zgody, które TikTok otrzymywał od użytkowników, w ogóle kwalifikują się jako ważna i świadoma zgoda na gromadzenie, użycie i przekazywanie ich danych oraz czy działania chińskiej aplikacji są zgodne z kanadyjskim prawem. Pod koniec zeszłego roku premier Kanady Justin Trudeau informował, że kanadyjski wywiad analizuje działania TikToka. To kolejne problemy chińskiej aplikacji. W czwartek 23 lutego Komisja Europejska poinformowała, że pracownicy KE od połowy marca nie będą mogli korzystać z TikToka na urządzeniach, z których korzystają w pracy. To są podobne zalecenia, które funkcjonują już w USA. Komisarze do spraw prywatności zwrócili uwagę, że duża część użytkowników TikToka stanowią młodzi ludzie i w ich przypadku szczególnie istotne jest chronienie danych, w tym uzyskiwanie świadomej zgody na przetwarzanie prywatnych informacji. Właścicielem aplikacji, przypomnijmy, TikToka jest chińska firma ByteDance, a rosnące zaniepokojenie działaniami firmy wynika z tego, że chińskie firmy zgodnie z tamtejszym prawem mają obowiązek udostępniać rządowi w Pekinie posiadane dane. Drugim powodem jest zakres danych, które na temat użytkowników pobiera chińska aplikacja. Według analizy opublikowanej latem ubiegłego roku przez ekspertów holenderskiego VPN Overview, po zbadaniu zakresu danych, do których uzyskują dostęp popularne aplikacje używane do modyfikowania wyglądu twarzy, wiele z nich, na przykład właśnie TikTok, pobiera dane, które do przekształcania zdjęć w ogóle nie są potrzebne, na przykład kontakty właściciela telefonu, informacje o kartach płatniczych czy informacje o imieniu i nazwisku. Dane podzielone są na 8 kategorii, a TikTok jest aplikacją, która pobiera dane z wszystkich 8 kategorii i przechowuje je bez ograniczeń czasowych. I przypomnijmy raz jeszcze, do tych przechowywanych przez nich danych ma zgodnie z chińskim prawem dostęp rząd w Pekinie. Innymi słowy, kolejne kraje rozpoznają TikToka jako narzędzie potencjalnie wyjątkowo niebezpieczne. Ja jestem ciekaw, ile trzeba będzie czekać, aż u nas zacznie się na poważnie i głośno w przestrzeni politycznej mówić o tym. I chyba im szybciej, tym lepiej. A na koniec bardzo interesująca informacja. Przez 5 miesięcy 98 polskich policjantów brało udział w ściśle tajnej misji w Ukrainie. Zajmowali się rozminowywaniem terenów, z których wycofali się Rosjanie. Misja zaczęła się po ubiegłorocznym apelu Ukraińców do członków grupy Atlas, policyjnej grupy zadaniowej zrzeszającej specjalne jednostki kontrterrorystyczne Unii Europejskiej. Prośba dotyczyła wysłania do Ukrainy pirotechników, którzy mieliby zająć się rozminowywaniem kraju. Chodziło o miejsca, z których wyparto Rosjan, a do których nie da się wrócić, bo są zaminowane lub niebezpieczne z powodu pozostałości po walkach. Wojsko ukraińskie nie ma odpowiedniej liczby saperów, żeby zająć się tym w wystarczająco dużym wymiarze. Nie mogą też tego zrobić saperzy wojskowi z państw NATO, bo zostałoby to uznane przez Rosję za prowokację. W grę wchodziło więc jedynie wysłanie pirotechników policyjnych. I ze wszystkich członków grupy Atlas tylko Polska odpowiedziała na apel Ukraińców. Inne kraje uznały, że misja w kraju objętym wojną jest zbyt niebezpieczna.
Po przeszkoleniu, ustaleniu szczegółów logistycznych i ustaleniu ze stroną ukraińską, 98-osobowy kontyngent na początku października zeszłego roku wyjechał z Polski. Początkowo misja miała trwać 3 miesiące, w grudniu przedłużono ją jednak o kolejne 2. Polscy policjanci wylądowali w obwodzie kijowskim. Szybko okazało się, że muszą działać de facto w warunkach wojennych. Pracę co chwilę przerywały alarmy przeciwlotnicze. W sumie polska grupa przeżyła 129 nalotów rosyjskich rakiet i dronów. Łącznie kontyngent humanitarny policji przetrałował ponad 342 tysiące metrów kwadratowych. Oczyścił również ponad 17,5 tysiąca metrów dróg. Podczas niemal 5 miesięcy służby żaden z polskich policjantów nie został ranny, a w ostatnich tygodniach w Komendzie Głównej Policji podjęto decyzję o zakończeniu misji. Wpływ na to miały m.in. informacje wywiadowcze dotyczącej planowanej ofensywy Rosji, o której też wspominaliśmy już jakiś czas temu. I super, brawo, no pięknie, że zwłaszcza chyba, że tylko nasi, że tak powiem, odpowiedzieli, tak? Ponieważ to tylko pokazuje ogromne zaangażowanie w ten konflikt po naszej stronie, które istnieje chyba na wszystkich po prostu szczeblach społeczeństwa, tak? Na wszystkich szczeblach organizacji są ludzie gotowi na tego typu pomoc, która jakby odmówili, przecież by zrozumiano to, tak? To nie było konieczne, niezbędne i tak dalej, ale można, bo są ludzie, którzy chcą i którym zależy. I pięknie. No i to tyle. Tak jak mówiliśmy, link do bonusowej części prasówki, gdzie rozpisane jest jeszcze kilka dodatkowych newsów, które nie zmieściły się tutaj w odcinku, jak zawsze jest w przypiętym komentarzu i w opisie, a jeżeli komuś podobają się tego typu koszulki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki, to jak zawsze zapraszamy do sklepu zależy.pl i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.